No to możemy się założyć.
Jasper schudł? Kurde. Hmm. Ale on, on inaczej w ogóle wygląda, taki chudy. Serio. Jak Belmondo, tam z tych starych filmów takich. On tak wygląda inaczej totalnie, jak był kiedyś taki giga chudy. Patrzcie. Nie, nie, to jest sześć lat temu. Już tutaj trochę był ten. Trochę grubszy.
Witam serdecznie wszystkich widzów. Z tej strony Dawid Jasper. Jak mówiłem wcześniej, na moim filmiku, który wstawię na Facebooka, robię treningi. To jest mój trening. O! Ogórek.
To nie to. O!
Cześć, tutaj Dawid Wójcik z Facebooka. Zaśpiewam piosenkę Never Say Never. Dobrze wiecie, to śpiewa tę piosenkę i dobrze się domyślacie. Zaśpiewam ją po raz trzydziesty piąty.
<laughs> Jak Rafon wygląda, no tak. Kuba, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tak, on wygląda jak Rafon. Wygląda jak Rafon.
To mi się podoba. Wchodzę w to, kurwa. O ty frajerze. X-raya mi wyje... Ty kur... Siema, kark połamany, kurwa. Here. Teraz kurwa go walę frajera za to kurwa combo. Ty kurwa, nie, we, nie kozacz, kurwa. Nie kozacz. Kurwa, bo, bo się kurwa zakozaczysz zaraz. Nie, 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 on mnie to pier...
O.